Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do pierwszego odcinka z serii Tomb Raider. Będziemy się wcielali w młodą archeolożkę Larę Croft. Pierwotnie gra została wydana w 1996 roku. My gramy w wersję zremasterowaną, która została wydana 14 lutego 2024 roku. Producentem jest Aspyr Media. Z takich ciekawostek, jak kliknę sobie F1, to możemy grać w pierwotną wersję, która wygląda oto w ten sposób. No my będziemy grali akurat w tą odnowioną. Zaczniemy sobie od domu Lary, czyli od takiego samouczka, a potem zaczniemy sobie grać już w misję. Także wchodzimy.